Witajcie, witajcie, witam Was serdecznie. Bardzo często pytacie się mnie o czasownik zouden. W jakich kontekstach używamy czasownika zouden? Dlatego właśnie specjalnie dla Was postanowiłam nagrać filmik, bo bardzo dawno już tego nie robiłam. W sumie w tym momencie zajmuję się tylko i wyłącznie produktywnymi minutkami i mam nadzieję, że one Wam się podobają. Ale wydaje mi się, że od czasu do czasu taki filmik em, gramatyczny odnośnie gramatyki na pewno Wam się przyda. A więc dzisiaj kilka słów o czasowniku zouden. Słuchajcie, pamiętajcie, że czasownik zouden ogólnie nie ma żadnego znaczenia. Czasownik zouden nie ma znaczenia. To jest forma czasu przeszłego od czasownika zullen. I w liczbie pojedynczej ma jedną formę, czyli zou, czyli ik zou, jij zou, hij zou, zij zou, het zou i u zou. I w liczbie mnogiej ma całą formę, czyli w bezokoliczniku i nic się tutaj nam nie odmienia. Kiedy używamy tego czasownika? Słuchajcie, na pewno w pierwszym, na pewno um, jako jedyneczka będzie bardzo formalne i kulturalne pytania. I tutaj będziemy używać tego czasownika zou i na samym końcu e, jeden z czasowników posiłkowych, modalnych, czyli albo willen, albo kunnen i na samym końcu czasownik w bezokoliczniku. Czyli tak, do tej pory, jeżeli chcieliście poprosić kogoś o pomoc, to na pewno mówiliście, wiecie, jeżeli chodzi o pomoc, o prośbę, to używamy albo willen, albo kunnen, czyli kan of wil je, kan je, wil je mij helpen? Na pewno tak mówiliście. Czyli czy możesz mi pomóc? A teraz bardziej formalnie możemy zapytać przy użyciu czasownika zou i powiemy, e, może tutaj napiszemy, zou je mij, zou je mij kunnen helpen, kunnen albo willen. Zou je mij kunnen helpen? Zou je mij kunnen helpen? Czy mógłbyś mi pomóc? Czyli pamiętajcie, że czasownika zouden będziemy używać w bardzo formalnych i kulturalnych pytaniach. Zou je mij kunnen helpen? Zou je dit willen doen? I tutaj pamiętajcie, że zawsze będziemy używać albo na końcu będziecie mieć willen, albo kunnen, nieodmieniony w bezokoliczniku i na samym końcu czasownik główny też w bezokoliczniku. Widzimy? Czyli na przykład, jeżeli chcemy powiedzieć, czy możesz to dla mnie zrobić, to do tej pory pewnie mówiliście wil je dit doen? A teraz możemy powiedzieć zou je dit willen doen? Zou je dit willen doen? Czy mogłabym cię prosić, żebyś to dla mnie zrobił? Ok. Czyli to jest jedyneczka. Słuchajcie, jeżeli chodzi o następną, następne zastosowanie czasownika zouden, to w różnego rodzaju radach. Czyli na przykład jeżeli chcemy komuś coś poradzić, powiemy na przykład, gdybym była tobą, to bym. Als ik jou was. Als ik jou was, czyli gdybym była tobą. Als ik jou was, zou ik, czyli zou ik naar de dokter gaan. Als ik jou was, zou ik naar de dokter gaan. Naar de dokter gaan. Czyli gdybym była tobą, poszłabym do lekarza. Czyli jeżeli chcemy komuś dać radę, to zawsze zaczynamy od als ik jou was, gdybym była tobą, zou ik i naar de dokter gaan. Naar de dokter gaan. Albo e, możemy też powiedzieć samo, ik zou, czyli zrobiłabym, ik zou, um, ik zou dit anders doen, czyli zrobiłabym to inaczej na przykład, nie? Już możemy sobie ominąć to, als ik jou was, możemy powiedzieć samo, ik zou dit anders doen. Ik zou dit anders doen. Czyli zrobiłabym to inaczej. Czyli to jest dwójeczka, rady. Trójeczka to są marzenia. Marzenia. Na przykład, gdybym chciała powiedzieć, e, chciałabym e, gdzieś na przykład mieszkać. I tutaj czasownik zou będziemy używać, na końcu będziemy mieć oczywiście willen i czasownik główny infinitiv, czyli czasownik główny w bezokoliczniku. Czyli na przykład gdybyśmy chcieli powiedzieć, chciałabym mieszkać w Polsce, to powiemy ik zou, czyli ik zou, zou plus willen to jest chciałabym, chciałbym. Ik zou in Polen, nou, willen wonen. Ik zou in Polen willen wonen. Ik zou in Polen willen wonen. Czyli chciałabym mieszkać w Polsce. E, słuchajcie, no możemy powiedzieć, chciałabym na przykład, albo chciałbym mieć lepszą pracę. To wszystko właśnie będzie używane zou plus willen.
Ok, następne. Um, na przykład, jeżeli powiedzmy, że ktoś miał coś zrobić dla nas, tak, a tego nie zrobił, to możemy komuś też przy użyciu czasownika zouden powiedzieć na przykład e, miałeś gotować. Powiemy je zou, je zou toch koken? Je zou toch koken? Czyli miałeś gotować. Um, jeżeli chcemy powiedzieć miałeś pracować, to powiemy je zou toch werken? Miałeś pracować albo miałaś. Je zou toch werken? Um, Okej, czyli to jeszcze. I na przykład, słuchajcie, odnośnie takich nierealnych sytuacji, na pewno znacie piosenkę Marco Borsato, Wat zou je doen? Marco Borsato i Ali B, Wat zou je doen? Czyli co zrobiłbyś albo co zrobiłabyś. Wat zou je doen? Co zrobiłbyś? Wat zou je doen? Nou, ik zou, co zrobiłabyś na przykład? Ik zou, ik zou stoppen. Na przykład skończyłabym albo przerwałabym. Um, ik zou gaan. Poszłabym sobie. Ik zou gaan. Um, na przykład, gdybyśmy chcieli powiedzieć, przeprowadziłabym się, to powiemy ik zou verhuizen. Ik zou verhuizen. Widzimy? Czyli co zrobiłbyś, co zrobiłabyś. Ik zou stoppen, czyli przerwałabym, skończyłabym. Ik zou gaan, poszłabym sobie. Ik zou verhuizen i przeprowadziłabym się. Słuchajcie, to zastosowanie, mam jeszcze kilka zastosowań czasownika zouden, który występuje z czasownikami modalnymi, ale o tym opowiem już w następnym filmiku. Okej, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać. Doeg!